Usiądź wygodnie, zamknij oczy, weź głęboki oddech. Poczuj swoje ciało, rozluźnij ramiona, szyję, szczękę. Z wdechem otwierasz się na swoją moc. Z wydechem puszczasz napięcie, oczekiwania, porównania. Poczuj swoje centrum. Wdech i wydech. Poczuj Twoją kobiecą energię. Wdech i wydech. Poczuj głęboką, spokojną, pewną siebie kobietę. Wdech i wydech. Powtarzaj w myślach lub na głos. Jestem najbardziej magnetyczną kobietą na świecie. Moja energia działa, zanim cokolwiek powiem. Moje spojrzenie mówi, jestem pewna siebie, spokojna i pożądana. Przyciągam ludzi, sytuacje i uwagę bez wysiłku. W mojej obecności wszystko zwalnia. Ludzie chcą być bliżej. Jestem najbardziej magnetyczną kobietą na świecie. Moja energia działa, zanim cokolwiek powiem. Moje spojrzenie mówi, jestem pewna siebie, spokojna i pożądana. Przyciągam ludzi, sytuacje i uwagę bez wysiłku.
W mojej obecności wszystko zwalnia. Ludzie chcą być bliżej. Teraz wyobraź sobie siebie wchodzącą do pokoju. Cała uwaga kieruje się na ciebie. Nie dlatego, że jesteś głośna, ale dlatego, że jesteś obecna. Twoja energia mówi: jestem wartościowa, jestem wybrana. Każdy gest, każdy ruch, każdy uśmiech przyciąga jak magnes. I ty o tym wiesz. Zakończ medytację szeptem. Moja obecność to dar, moja energia nie do zapomnienia. Weź głęboki wdech i z wydechem wróć do siebie z tą energią.